I moi drodzy, ostatnie już wejście dzisiejszego wieczoru, no już niedługo, niedługo północ prawie będzie, bo kończymy program dwudziesta trzecia czterdzieści pięć, ale jeszcze jest możliwość przysłania es em es a bądź nawet wykręcenia numeru tutaj do mnie. Mam es em es anonimowy, Stanisław, data podana, Jaela, czy mój mąż mnie zdradza i z kim? Hmm. Zobaczymy. Uczciwość, lojalność Stanisława do Eli. Zobaczymy. Uczciwość, lojalność Stanisława do Eli. Ela, Stanisław. Ela, Stanisław, Ela i Stanisław. Towarzystwo. Tu mi się pokazuje, nie pokazuje mi się personalnie jakaś jedna kobieta, natomiast ucieczka w towarzystwo, zatajanie jakichś informacji, zabawy, biesiadowanie. To może powiem tak, bo tutaj jak gdyby jest odłączenie troszeczkę was, takie emocjonalne i bardziej logika was trzyma niż to, co być powinno. Natomiast nie widzę, że jest w jakimś związku, bardziej flirty, jakieś takie rozmowy niż tworzenie bocznego toru z inną partnerką. Nie. Czyli tutaj mogę powiedzieć, że nie do końca jest szczery, uczciwy, szuka tak zwanych atrakcji, ale to bardziej rozrywkowych, poza domem, słownych. Nie pokazuje mi się typowo erotyka, tylko gdzieś flirty, romansiki, takie gadki. Natomiast na pewno to pani wyczuwa i dlatego przez to może i w późniejszym, dawniejszym okresie mogły być tutaj większe nielojalności. Teraz bardziej bym powiedziała, to więcej rozmowy niż sensowności tego. Kolejny es em es Ewa. O, tak, Ewa napisała mi, że jest ostatnio obolała, jakby brakowało jej energii. I to, co Państwu mówię, nieraz nie wiemy, o co tu chodzi. Wstać nie możemy, bezsensowność wszystkiego. Ewa, dwudziesty czwarty, dwunasty, sześćdziesiąty trzeci rocznik. Mhm.
No Ewuś, jesteś w tym detoksie życiowym. Jak ty możesz się czuć dobrze? Jeżeli, ponieważ jesteś osobą, która wszystko lubi kontrolować, a tu ci się wymyka spod kontroli i ponieważ każdego dnia no, te myślokształty, które tam już jest ich tysiące na różne tematy, muszą być zasilane, nie masz siły ręką, nogą ruszyć. Spojrzymy, co tutaj właściwie główna przyczyna jest tutaj Eli w tej niemocy. No oczywiście. Echwas, od, Manas odwrócone, Berkano odwrócone, y, sytuacje rodzinne, międzyludzkie, partnerskie, uczuciowe. Nikt mnie nie chce, nikt mnie nie kocha, nie wiem, czas ucieka, a jestem w tym miejscu, w którym nie chciałabym być. Algis odwrócony. Brak bezpieczeństwa, powiedzmy, jakiegoś emocjonalnego. No i podłączony duszek w układzie płciowym, czyli tu te sprawy intymne, płciowe, szczególnie intymne, <laughs> płciowe mogą nawet panią podbrzusze pobolewać. I zaraz tutaj troszeczkę doenergetyzujemy, zaraz damy siłę. Zobaczymy od stopy wręcz, w którym kierunku tutaj ta energia będzie szła. Nogi, kolana, kość udowa. No i tutaj właśnie ze splotu między układem płciowym, drugą czakrą, o tu. Najwięcej wrzutów jest energetycznych, one schodzą. Tu poszły, podbrzusze doenergetyzujemy. Wewnętrzne organy w ciele. Zobaczymy nerki. Nerki też troszeczkę ściągniemy. O, już doenergetyzować. Mhm. Przewód pokarmowy, żołądek tutaj intensywnie. Ręce, tutaj dłonie, ruchome części. O, czakra serca, serce, piersi. O, oskrzela, żeby, bo tutaj jakieś bakterie typowo w organizmie u pani. To już jakiś czas. <clears throat> Gardło. No i tutaj, <clears throat> oj, właśnie od gardła sama jak ja wchodzę, od razu czuję, od gardła poprzez głowę tu. O, tu trzeba będzie intensywnie jednak, bo tutaj mamy <clears throat> większą wiązkę energetyczną, aż ja poczułam to. Ściągamy właśnie, o. Poszło, no proszę. I teraz doenergetyzujemy każdą komóreczkę ciała od pierwszej do ostatniej czakry, również z poziomu energetycznego, mentalnego, fizycznego.
Mhm. O, i ładnie tutaj poszło. Dobrze. Czyli doenergetyzowane, stworzone działanie. Natomiast zobaczymy, ta złota niteczka dla pani Ewuni, z jaką energetyką runy? Gebo. Czyli ten centralny układ nerwowy, to ta nadwrażliwość, to co powiedziałam, nikt mnie nie chce, nikt mnie nie kocha, czyli harmonizowanie, czyli z tą energią runy Gebo panią zostawię właśnie w tej złotej niteczce. Natomiast trzeba pani założyć tak zwaną tarczę algizową, która będzie chroniła, bo teraz to tak jakby panią przed tym es em esem czułam, jakby pani na takich oparach jechała. Ale gdzieś jednak pewne natręctwa myślowe mogą przychodzić. Ta czarta, czak, ta algizowa tarcza ma właśnie panią chronić przed panią samą, przed wszelkimi warunkami, no powiedzmy energetycznymi, życiowymi, które teraz mogą, na które pani teraz może bardziej być podatna, bo mogą być odchodzenia od czegoś, zrywanie czegoś, a pani jest tradycjonalistka i takie ma bardzo ciepłe serce, więc tu czasami trzeba panią odkleić będzie na siłę, bo kwestia tutaj sześciu miesięcy ma pani wchodzić w jakieś nowe drogi swoje życiowe, a podświadomość boi się zmian, a może te zmiany będą pozytywne, a człowiek na przykład przyzwyczajony jest tylko do negatywów, dlatego tu te uwarunkowania runy Gebo, no i przede wszystkim runy Petrio, że to co los jest, to jest nieuniknione. Ja wiem, że niektórzy mówią, a i tam przypadki, nie przypadki. Każdy przypadek nie jest przypadkowy, natomiast jest przez los zweryfikowany, żeby był przypadkiem. I sami wiecie, ile razy nie pojechaliście gdzieś albo spóźniliście się, jak wszystko inaczej się potoczyło. I tak jest Pani Ewo, w Pani przypadku. Ma Pani w środku taką wibrację dziewiątki, czyli gdzieś w ten pierwszy etap Pani życia, szczególnie tutaj teraz do czterdziestki to była trochę charytatywność, później Pani się obudziła, a teraz Pani zacznie wreszcie kochać siebie. Czyli tak coś musiało się wydarzyć w tych ostatnim roku dwa tysiące dwunastym, trzynastym, czternastym, że teraz Pani zaczyna się przebudzać i mm, zaczyna, powiedzmy, bardzo konstruktywnie widzieć swoją przyszłość. Obok kogo, gdzie, jak ona ma wyglądać. Natomiast puścić przede wszystkim tą przeszłość, nie analizować jej. I to będzie najpiękniejsze. I co może Pani sobie zrobić właśnie na wiosnę taki prezent? Bo teraz to jest wszystko, co nowe przyjdzie, to może szybko być, no niestety, zużyte, niepotrzebne. Czyli działać, ale nie za bardzo tutaj intensywnie, tylko co los przyniesie, to brać. A jeżeli los chce zabrać, niech sobie po prostu bierze. Nie biegać do autobusu, bo jak ma uciec, niech on ucieknie.
I tak samo wszystkim tutaj jedynkom z drogi życiowej życzę, abyście ten czas, który Wam teraz tak ważny jest dany, żebyście rzeczywiście przepracowali o tyle, że właśnie nie pracując, dając sobie na luz. Ja będę dziękowała wszystkim widzom, którzy no całe cztery godziny były, a szczególnie tym wszystkim widzom, którzy, z którymi rozmawiałam, miałam tą ogromną przyjemność i którzy przysłali mi es em esy, powierzyli swoją energetykę w moje ręce, a to jest bardzo ważne, w czyje ręce dajemy. Za chwilę w T V N Meteo będzie nasz wróżbita Zefir, dlatego też już zapraszam. Możecie tak chwilę odpocząć, ale znów wróżby ciąg dalszy może być. A ja dzisiaj życzę magicznej nocy, owocnej przede wszystkim, może w jakieś projekcje snów, które mają spełnić Państwa jakieś oczekiwania w najbliższym czasie. Niech ten anioł stróż do Was przemówi. Dziękuję.